Dzwoneczek. E, to jest, i to jest, wiem, że długo nie było filmu na kanale Julia Gaming. I widzicie, widzicie, jak jest rodzinka Toca Boca i, i takie, mm, um, ja bym, ja, ja wcześniej nagrywam jak typu Dobre dziecko są złe albo Dobre dziecko są złe i jakieś chyba jeszcze, ale nie pamiętam. I to było dla mnie trochę trudne, yy, trochę takie, złe, takie słabe. Mogę takie robić też, jak będziecie chcieli, ale, ale rzadko. Chciałam bardziej takie, robić takie rodzinkowe rodzinki i takie z przyjaciółmi. Takie widzę takie różne części, część jeden, część dwa i tak dalej. Ale a coś pas coś. Nie wiem, jak właśnie to w komentarzu. A dzisiaj będzie room tour całego domu, tylko nic udokończenie zrobione. Nie ma tak do końca, nie jest tak, no nie jest tak już, no tak, no. Miałam taki pewny odcinek, że będą, że będą jechają do cioci, albo że e, kupują, kupują rzecz, e, kupują rzeczy do swojego domu. Ale jednak chyba chcę room tour, na room tour pokoju. Jutro będzie, że ja jadę do cioci. No, że po prostu jadę do cioci, rozumiecie? <coughs> Jadę do cioci, no, że na święta. <coughs> No i... A w niedzielę to, że... Że kupują rzeczy do domu. I wiem, że tylko nie wiem. Nie, z miesiąc temu po prostu miałam, bo dużo nauki i tak o tam. Ale proszę, ten kanał ma osiem, ma osiem subskrybentów. Zasubskrybujcie, zapkujcie dużo łapek w górę, dużo subskrybujcie, e, dzwoneczkujcie, dajcie wyświetlenia, e, no i dajcie komentowanie, że komentuje, komentujecie. No i to będzie room tour domu. Tak, tak. I to jest taka, taka rodzinka. Ja też nagrywam na walkę w niedzielę, ale jeszcze nie mam tego kanału. <laughs> No tak. I wy mnie zapytacie, gdzie będą na święta. No, jutro będę jechać do cioci. A dalej to sobie nie wiem, też mogą tutaj czasami domu świętać. E, pocze- e, no, wiem i wy musicie poczekać. Coś mi się przewiesiło, ale dobra. Już, bo coś mi się chciało wyłożyć. Mm. Wiem, że tak za bardzo, jak widać, nie ma za świątecznie. Trochę tu mamy elementy świątecznego i czerwonego, ale tego jest za mało. Może w jakimś, może w jakimś dniu odcinku zrobię, bo, bo ja ten dekorowałam dziś rano. I też trochę przed chwilą, i też po południu i południu. No tak, w sumie znaczy, znaczy rano nie, bo się po południu budziłam się gdzieś koło jedenastej, jest prawie o dwunastej. <laughs> No dobra. Ehm, no i tak e, chciałam powiedzieć. I czasami będę takie, no będę w domu spędzać czas na świętach.
Ale na przykład czy do babci do dziecka, to jeszcze nie wiem, ale gdzieś będę, dajmy Sylwester, to może gdzieś, e, gdzieś w takim zimowym, fajnym miejscu będę przez jeden, dwa, kilka dni, przez tydzień. No bo tak, no bo siódmego się już wraca się do szkoły, jak już wiecie, no to no. A szósty to jest trzy króli i próbuję regularnie nagrywać codziennie lub co tydzień lub kilka, lub kilka dni. Dobra, zapraszam do odcinka, bo długo się roz... No, długo mówiłam i no, mam nadzieję, że wszystko to rozumiecie. No i tak. A ja mam kaszel, ale dobra. I dobra, przedstawiam wam, czekajcie, muszę... Czekajcie, wasz, muszę wam przesunąć, żebyście widzieli. Dobra. Ta pierwsza, o ta, to jest, to jest siostra najmłodsza. Ma na imię, ma na imię ta, e, jak, a ona ma na imię Nikola, ma pięć lat. Hejka, ja jestem Nikola, ma pięć lat. <laughs> Ze siostrami lubię przecież sobie niedobra, ale niedobra dla sióstr, a dobra dla mamy. Mam nadzieję, że rozumiecie. Teraz moja średnia siostra i Nikola ma dziewięć lat i chodzi do trzeciej klasy. Hejka, tu ja Nikola, dziewięć lat. Jestem taka przyjacielka, lubię się kolegować. Jestem miła. <clears throat> Mam nadzieję, że rozumiecie, co na razie e, mówię. <laughs> E, to jest tak. Mm, jak widzieliście moje odcinki, moje po pięć, po pięć, sześć, siedem, czy tam osiem minut. No, coś takiego. I no wiem, że mało, ten odcinek może być w sumie dłuższy. <clears throat> E, do, dobra, e, dobra. To jest taka... <coughs> To jest starsza siostra. Ma na imię Kaja i, i ma jedenaście lat i chodzi do piątej klasy. <coughs> Hejka, ja tu jestem Kaja, mam jedenaście lat, chodzę do piątej klasy, jestem miła, czasami wredna, ale wredna dla siostru, dla sióstr i też czasami dla mamy. No i tak, mam nadzieję, że wszystko rozumiecie, co ja mówię. No, pewnie widzowie rozumieją w komentarzu. Tak, pewnie rozumieją. I, i jeśli się powiem, lubię, bierzą mnie na lotki. A może nie, no. Dobra, jak już jesteś, no nie będę się, to nie miała jak, jak twoja siostra. Co jest, to niemiła? Czy tam jesteś? No to, to racja w sumie.
Dobra, teraz <laughs> mama, mama, a mama na imię Sandra i ma trzydzieści pięć lat. Hejka, to ja Sandra, mam, mam trzydzieści pięć lat. Jestem miła, uczynna, pomagam. Mam nadzieję, że rozumiecie, widzowie, co ja mówię. <laughs> No, a to już wiecie, y, trochę jeszcze jest tak, jak już się też, ale to zaraz pokażę. <laughs> Taka jestem. <laughs> To jest to tak. Łukasz, Łukasz i ma czterdzieści lat. Hejka, ja tu jestem Łukasz, a mam czterdzieści lat. Jestem tata. <laughs> Jestem miły, uczynna, uczynny, pomagi, pomagam. Jest tak samo jak mama, jestem uczynny, pomagam. Też czasami sprzątam, jak ona mi każe, a ja, ja nie chcę. I lubię się tak leniwić, grać. Ale nie masz konsolek w domu. No bo nie muszą być. Muszą być! Ja, ja się zaraz usłyszę. Dobra, nie musisz. <laughs> Teraz do pokoju. No to dobra. Tu jest taki, taki tu czasami, tu jedzą obiady. To ja mogę wam pokazać. Tu, tu jedzą obiady, jak już widzicie. Tak jest tak ładnie. Moim zdaniem dziesięć na dziesięć. A wasza opinia to w komentarzu od jeden do dziesięciu. Tu jest kuchnia. Ja ją oceniam dziesięć na dziesięć, a wasza opinia napiszcie w komentarzu. Ja ją oceniam też dziesięć na dziesięć tą kuchnię. No, to taka jest. Wiemy, to jest ogród i tu za bardzo nic nie ma. Ale nie no, to zrobię może innego dnia. Albo nie wiem kiedy. Chcecie ten ogród? No ja nie, no. Jest ładny. No, jak jest sobie pusty. No to też jest to dobrze. Zobaczcie, jakie to są fajne drzewka, kwiatki. No ja daję dziesięć na dziesięć, a wasza opinia w komentarzu. <laughs> Dobra, teraz idziemy na górę. I, i te siostry muszą nam pomóc. One po prostu, po prostu chodzi, ja pokażę ich pokoje. Pokoje są na górze, ale jeszcze... <laughs> A napiszcie w komentarzu, jaką najbardziej lubicie na razie siostrę. Jaką na razie widzowie lubicie. E, czy lubicie? <laughs> e, tak.
Nikolę, em, Maję, Kaję, Sandrę czy tatę Łukasza, czy tam Mateusza napiszcie w komentarzu, czy są ładne imiona, czy są ładne imiona i czy ładnie wyglądają, i czy taka rodzinka pasuje, czy mam jakąś dnia zmienić, może, może, może jak będę, jak będę chciała, to zmienię, jak nie, to nie, ale jakby, jakby będziecie mi chcieli, to oczywiście zmienię. Dobra, idę dalej. Tu jest, tu, tu są, tu są takie, takie rzeczy, no jak, jak, jak ktoś chce gdzieś wyjść, to będą takie kurtki, takie typu, takie czapki, czapki, takie typu inne rzeczy, jak się gdzieś idzie, wiecie o tym. To chcecie ta miejsca, ja od, od jeden do dziesięciu to dziesięć na dziesięć oceniam, a wasze piszcie to w komentarzu. Tak, zobaczymy od końca, nie od początku, a wasza opinia napisz w komentarzu. I daję dziesięć na dziesięć, a wasza napisz w komentarzu. A je to miejsce, gdzie jest ta rodzinka, o tutaj. Tutaj. Ja oceniam na to, gdzie jest ta rodzinka, dziesięć na dziesięć, o takie o tutaj. A wasza myśl to w komentarzu. <laughs> A teraz zobaczcie, jak tu widzicie, są trzy piętra. Czasami można o tak robić, żeby no. A jak się włączy to, jest trzecie piętro. Teraz, teraz pokażę moje pokoje, jeszcze będzie łazienka. I za niedługo kończymy film. Ehm, to jest łazienka. A to jest łazienka. Ocenicie to łazienkę od jeden do dziesięciu. I tą łazienkę oceniam dziesięć na dziesięć. To, czyli tyle. Inne rzeczy też oceniam dziesięć na dziesięć. A, <laughs> a wasza opinia napiszcie w komentarzu, ile oceniacie od jeden do dziesięciu. <laughs> E, dobra. E, a wiecie, czemu jest mała toaleta i duża? A, bo tu będą te mniejsze siostry. A tutaj, a tu, tu mogą być dla sióstr, a tu dla rodziców. A wasza, a wasza, no. Jak się, jak się podoba łazienka, ocenicie od jeden do dziesięciu w komentarzu. Ja będę chyba oceniała wszystko dziesięć na dziesięć, a wa, a wa pisz w komentarzu. Dobra, teraz pokoje. <laughs> Pierwszy pokój, pokój, to jest tej. E, nie chcę jeść mniej. Fuj, mamo. No dobra. Pierwszy jest tej, tej Mai. Ocenicie pokój Mai od jeden do dziesięciu. To jest ten. <laughs> Ja oceniam dziesięć na dziesięć. To jest przeładne. I do taki pasuje, tylko musicie czekać, poczekajcie, no to.
O, to tak chyba miało być. No, mi się wydaje, e, ja to oceniam bardzo fajny pokój. Ja oceniam jego dziesięć na dziesięć, a wasza opinia napisz w komentarzu. E, zobaczcie. Są nawet takie fajne ciuszki. A i, e, no tak. No i tak. E, to będzie jej pokój, to tak, to na pewno na razie będzie w swoim pokoju. A teraz mama i tata. Ja taki ten pokój od jeden do dziesięciu. Ja dziesięć na dziesięć. No dobra, teraz do rodziców idziemy pokoju. To jest pokój rodziców. Wiem, że za bardzo nie jest udekorowane, ten też nie. Mogę wam o tak pokazać jeszcze. Zapomniałam. Tutaj ten pokój od jeden do dziesięciu, od nowa. Będzie tam wasz szuflad. No i to. Tutaj od jeden do dziesięciu to pokój w komentarzu. Ech, a tu jest. Dobra. No, dobra. Y, ten pokój to jest rodziców. Ocenicie od jeden do dziesięciu. Ocenicie pokój od jeden do dziesięciu. Napisz w komentarzu. Ja dziesięć na dziesięć, to też dziesięć na dziesięć. Okej, mamy taty. <laughs> No. Dobra. Siostra się nie, nie da zostawić, tą najmniejszą. No ale trudno. Dalej, pokój najmniejszej siostry, czyli tej, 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 tej. Oj. Tej, tej, o tej, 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 jak widzicie, to jest tej najmniejszej e, siostry pokój. To jest była najśredniej, rodzice i tu najmniejszej, a na górze jest tej najstarszej, to jest tej dla młodszej. Mi się wydaje, że jak pasuje, pasuje dla niej. Ona bardzo lubi koty, jak widzicie. Lubi koty, ma łóżko kotem, łóżko, e, to, szafę, pluszak, pluszaki, światło, światło, światło. No, tak, no, trochę ma dużo rzeczy z kotem, bo bardzo lubi koty. To widzi, pewnie tu widzicie, że na ubranku ma chyba psa czy na misia, no ale no. Ale kotka też ma. Wiecie, czy pilnik na, na, na ziemi jest? No bo nie ma miejsca. I tu jeszcze tak pokażę. To jest tak. Ocencie ten pokój od jeden do dziesięciu tu w komentarzu. To tak tu stanie. No nie da się. <laughs> Ja oceniam ten pokój dziesięć na dziesięć. Teraz to idę starszej siostry. <coughs> No i tu jest pokój tej najstarszej siostry. E, tej, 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 tej. Kai. Napiszcie w komentarzach ocena tego pokoju od jeden do dziesięciu. No, mi się wydaje, że dla takiej starszej pasuje tak wszystko. Ocenka e, z tego pokoju ja daję na tę ocenkę dziesięć na dziesięć, a wy napiszcie w komentarzu. No i tak. A, tu jeszcze nie zmieniłam tapety, tu musicie czekać, poczekać. Zapomniałam zmienić tapety tu, bo tu nie pasuje taka. Musicie po trochę poczekać. Wisienki nie. <laughs> Jaki tu bym dać? E, dam. Nie, taki nie pasuje. Po prostu to dam i co tam miało być? A, jeszcze światło dam, bo zapomniałam dać. To dam. O, teraz ocenicie pokój od jeden do dziesięciu, napiszcie w komentarzu. Dobra, e, jak już daliście, to, to pa wszystkim. Pa, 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 pa. Żebyście do dużo łapek w górę, subskrypcje, to znaczy dużo łapkowania, subskrybowania, dzwoneczkowania, komentowania, wyświetlania. To pa wszystkim. Zobaczymy się w jutrzejszym odcinku, czy, czy w następnym. Pa!